Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku testowania energetyków na kanale. Energetykiem testowanym dzisiaj jest Go Energy, jagodowy dżem smak. Zobaczmy, ile tu jest gramów cukru. Cukru mamy zero. Ciekawe. I oczywiście gówna słodzące sukraloza i acesulfam K. Bardzo niefajne te słodziki są, niezdrowe. Pamiętajcie, yy, że pomimo tego, że jest zero cukru, zawsze znajdziecie jakieś gówno słodzące. Kiedyś nawet znalazłem energetyka, który, energetyka, który miał chyba pięć yy, słodzików. Szczerze to jest tak, ta, takie ścierwo. Już lepiej wybrać energetyka yy, z, naj, yy, z taką najmniejszą zawartością cukru. Nie wiem, dwa gramy na sto mililitrów, jakby był to jakiś, nie wiem, energetyk light, to, to byłoby już coś, a nie takie coś. Taki Go Energy. Testujemy smak. Dobry, nie jest za słodki, ale jednak unikałbym tych słodzików. Starałbym się ich unikać. Eee, pro-, ludzie chodzący na siłownię i dbając o swoje, o swoje ciało, zapotrzebowanie energetyczne i składni-, składniki odżywcze, unikają właśnie cukru. Kofeiny nie, bo ka-, kofeina jest w kawie. Tutaj też jest tauryna. Tauryna jest gorsza od kofeiny. Eee, to jest jakby... To jest yy, mm, z laboratorium taki zamiennik byczej spermy, bo w byczej spermie jest coś takiego jak tauryna i to był środek pobudzający. No i, to, i on jest właśnie w tym energetyku, tylko już nie taki czy z byczych jaj? Z czegoś pamiętam na pewno, z, z, że z byczymi klejnotami to było związane. Z tego była tauryna i taurynę właśnie mamy tu. A to jest też niezdrowe. Znaczy wiadomo, substancje pobudzające na rynku są takie specjalne na, sił-, na siłowni, na przykład sole trzeźwiące, ale tauryny akurat staram się też unikać. Są, są zdrowsze zamienniki dla tego czegoś. Tu jeszcze raz na, na walnę łyczka. Smakowo jest git. Ale, znaczy ja i tak dam tutaj notę tak jak mi smakuje ten energetyk, ale chciałem, żebyście poznali moją opinię odnośnie słodzików. Nienawidzę słodzików. Jak wiem, że mogę na przykład zrobić sobie sam coś w domu, na przykład, nie wiem, batony, yy, te z, z ziarnami, te, yy, to na przykład dodać do tego owoców. Ja sam sobie takie batony mogę stworzyć. Wolałbym unikać tych ze sklepu, bo nasz, nasza wersja taka domowa może mieć mniej gramów cukru niż takie sklepowe. Też można w domu sobie takie coś yy, zrobić. Takie batony z ziarnami, uwielbiam je. Nie chodzi, chodziło mi o A zapomniałem nazwy tych batonów. Rzad-, rzadko je jem, ale jak już mam zjeść batona, to wybieram takie. I tam słodzik też jest właśnie e, dosyć niefajny, tak jak w tym energetyku. No to będzie osiem i pół na dziesięć, bo smakuje mi, jednak słodzików nienawidzę, jest to ścierwo, które powinno być zastąpione naturalnym sło-, e, z takim cukrem, sacharozą z owoców. Także dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy z znajomymi, zapraszam, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnym filmie, w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym być może teście energetyków. Siemanko. Subskrybujcie kanał, piszcie swoje propozycje też w komentarzach odnośnie jakie, jaki napój energetyk przetestować w kolejnym filmie. Cześć.